Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku z WOTA razem z moim świątecznym, kurde, czerwonym ocho. Witam po prostu, no, wszystkich, którzy trafili na ten odcinek, nie wiem jakim cudem, nie wiem. No to tylko nieliczni w ogóle oglądają ten odcinek. Dzisiaj jest ze mną pan y, Korek.
Siemanko, siemanko, ja jestem Korek i witam was w kolejnym materiale na, ko na kanale Destroyerka.
Tak, także dzisiaj ciśniemy dalej randomy y, i spróbujemy dzisiaj zrobić rekord kanału, czyli więcej niż sześćset damage'a. Yy, bo jak na razie na odcinku to chyba rekord był sześćset damage'a, czy coś takiego. Yy, pomimo tego, że o, oczywiście naturalnie to ja robię więcej, to to wiadomo.
Mhm.
Pokazywałem wam damage'a na isie zresztą. Jak nie widziałeś poprzedniego odcinka, to natychmiast tam idź. Także dzisiaj pierwszą bitwę pocisnę swoim super czerwonym ocho, bo czerwona lufa to będzie kurde damage gwarantowany.
To wygramy.
Chciałem powiedzieć czerwony damage, ale czerwony damage to damage pomidora, a pomidor jest słaby, więc damage też by był słaby, więc nie powiedziałem czerwony damage, tylko po prostu dobry damage.
Zaraz
Także lecimy i czekamy na strzały za dziewięćset.
zobaczycie mój, tak, mój kamuf, znaczy kamuflaż styl na czołgu.
Mój super czerwone pomalowanie.
Destroyer.
Super czerwonego pomalowania nie przebijesz, słuchaj.
Jesteś tego pewien?
No człowieku. Co tam twój czarny czołg może zrobić, kurde?
Czekaj.
Ocho, kurde, świąteczne lizaki. Nic mi nie zrobisz.
Tak, tak, tak.
No, no.
Mhm.
No, no właśnie, mówię. Dobrze.
No to oczywiście.
W takim razie
Tak.
jesteśmy na ósemka. To dobrze, to dobrze. Mapa też jest niezła. Skomentuj to losowanie.
Dobrze. Oczywiście nie zapomnij, jak ktoś to w ogóle ogląda.
Ła, bulldog!
Darmowy D B.
No idź, pan i tak by nie doleciał.
I
Czy ty jedziesz na górkę?
wiecie.
To bo chciałem pojechać tutaj prosto. Ale jak pojedziemy prosto, to nas ten debil wybije.
Fajnie. Tak przyjemnie.
Bo on tam se stanie na wieżyczce.
Dobra. Pa, kurde, ile ich tu jest, ja ich sam, sam ich rozwalę.
Nie, to nie live.
Ty się skup na tamtym jednym, ja tych trzech zabiję. O! Unik. Ha!
Przerywa.
I cyk, na gąsce. Kurde, super celny strzał.
Ładnie Discord przerywa. Włączył tak jak ja.
Pa, kołowiec im na łeb zeskoczył, dobry.
Destroyerek.
E, dobry zawodnik na łeb im skoczył. Już go lubię, słuchaj, ja mu pomogę. Ziomkom zawsze pomagam. I cyk.
Słyszę.
Na zielono!
Więc jak wy go słyszycie, a ja nie.
Eee. Kolega, mierz w Tigera.
I
Ha, ding dong. Ale mu zaraz przywalę. Normalnie, nie ma strzelania do mnie.
stawcie lajka.
Daj mu kombosa zawalimy na łeb. Dobra, nie temu, ale temu też mogę w sumie zawalić.
Dzięki lajka.
Zawaliłem temu. I z trzy A jest lepszy od Tygrysa dwa. Zdecydowanie. Więc kurde, eliminacja najlepszych. Lepszych najpierw się eliminuje. I cyk. Ty, tygrys, ty wie, nie podskakuj, co?
Ale czekaj mnie, czy...
A ten tygrys to kurde taki zdejmowacz gąstek majster. On tylko po gąskach potrafi. Ale mu zaraz przywalę za to. Gościu, zostaw moje. O ty kurde. Gąsienice. No. I tak ma być. Tak bardzo chciałem to powiedzieć. Nie ma... O, dobrze. Ukarany. Nie. Pa, i znowu ci gąskę zrobię. Nie wiem. On się nie uczy na błędach, kurde. Gościu, mówię ci, nie ma ściągania gąsienic takich. Co z tego, że tu isy mierzą, oberwę, ale zabiję typa, no. No zabiję po prostu. Albo side scrapingie. Znaczy i tak nie przebiją, ale... Ja tu w ogóle działa nie mogę puścić, bo mam jakieś kurde wyrostki z przodu.
Co się?
Ktoś cię strzelił, dobra, oddam mu.
Ale że...
Ojej, działa nie mogę puścić. Elo. Co to weszło? W kamień na pewno.
Ale żebym głupi.
Co, co ty? Dobra, tygrys grać nie potrafi.
Ta.
O, ale obrywa. Gościu, giniesz.
Ej. Ryba.
No elo.
Bo dałem.
O matko. Dostałem z kombosa. To ty już H P straciłeś. Jest taka średnia pozycja, bo się już nie wychylisz stąd.
Prze.
Może jeszcze ktoś chce im na łeb skoczyć? Chce ktoś im na łeb zeskoczyć? Aha. Skoczyli Korkowi na łeb. Dobra.
Słyszę.
Chyba nikt nie jest taki odważny jak ten kołowiec. Nikt mu nie zaskoczy, kurde, na łeb. Ojo, matko, to mu nie wyszło. F C M z nami il.
Tylko cię nie...
To kompletnie wsparcie nie ma.
Oj, tam, oj, tam.
My? Wsteczny. Ale wraka mu ktoś rzucił na łeb. Dobry kolega, dobry ziomek. Defender po mnie jedzie. Tego się boję troszkę. Uuu, ktoś go strzela. Nie no, ten project to widać, że ogarnięty grajek. Całą bitwę tak fajnie ciśnie. Wyjechałbym, zabił Defendera, ale tamten typek celuje. Walić to! A, nie ma tak. Tygrys strzela, ale on nie potrafi celować. Też, nie, też pewnie słabe kąty ma. A tamten przestał celować. To z tego skorzystałem. Trzeba teraz mojego przyjaciela tygryska zdjąć. O, kolega celuje w sto dziesięć. Zdjąłbym tygryska, bo ju-, on już za długo żyje, coś mi się wydaje. Progetto bym chciał gdzieś tam podemydżować. A jakbym strzelił w działo, to bym cię zabił z ułamku?
Teraz
O?
biorą Progetto.
Uuu, skorpionik. Nie, to nie jest skorpionik, co to jest? Charioter. No, mówię, że coś innego. Strzeliłem na odwrót, bo myślałem, że go ukradną. Myślałem, że się nie wiedziałem, że się zatrzyma, no. Dobra, kurde, ale zaraz na was wyjadę, wszystkich zabiję. Ale kasacja zaraz będzie. Elo. No, nie. Tygrys taki średnio ogarnięty. Uuu, teraz Progetto im na łeb zaskoczył. I cyk, jeden frag, cyk, drugi frag na tygrysku. A, mówiłem, że tak będzie. I teraz walka z tym typkiem. Dobra, ja ci zaraz pomogę.
Co tygrys to ci tak przerywa?
Ale unik zrobił. Wyprowadził unik, którego się nie spodziewałem. Zawodowe posunięcie.
Boże.
Przeżył dzięki temu.
Co za mistrz! To jest mistrz świata w tę grę.
Stary, tak, tak cię
Taki unik wyprowadził, wjeżdżając na tę górę. Tego się nie spodziewałem. Uniknął tego pocisku niczym, kurde, ten Matrix.
dzięki.
No. Zrobił jeszcze, nie wiem, salta zabrakło, żeby zrobił salto i to żeby w ogóle kompletne by było. By unik Majster trzy tysiące.
Stary, ciebie tak przerywa, że żadnego słowa podczas bitwy u ciebie.
Cię przerywa.
Ciebie też. I to bardzo.
Gościu, ja mam nagranie za dowody.
Ha! A ciebie też jeszcze tak przerywa, że ci całą bitwę nie...
Ja ciebie nie słyszałem, zobaczysz sobie na nagraniu. No, także widzimy tutaj wyniki teraz. O, mój kolega Tygrysek zrobił w ogóle zero. Nie wiem, ten Tygrysek to tylko gąski nam ściągał cały czas. On to jakiś gąskomaniak. Ale asystę sobie nabił. No, ten Tygrysek to dziwny był. Specyficzny styl gry. Jakoś, o, stalową ścianę, ile ja odbiłem? tysiąc dziewięćset. Uuu, a Progetto, wsparcie, no, oczywiście. Czyli, widzicie, w końcu, no i tak właśnie wyglądają normalne bitwy. W końcu wam pokazałem, jak się gra normalnie, tak jak ja gram i nie zrobiłem sześćset, tylko...
Nie. Ale ja nie pokazywałem, ja, a ja nie pokazałem swoich możliwości.
No tak, to, to jeszcze widzicie, to jeszcze nam zostało, żeby Korek wam pokazał to, co on potrafi, bo on też może zrobić lepszą bitwę.
No.
Patrzcie, ja wam pokażę, on ma średni damage na V C. Yy, nie wiem jakim. Yy, siedemset, widzicie, no to on zrobił trzysta osiemdziesiąt. To jeszcze poczekamy, aż Kornel zrobi dobrą bitwę. I wtedy to, to już będzie kompletnie.
No to
Także ja wam już pokazałem, że umiem grać.
jak ja zrobię, jak ja teraz, jak teraz zrobię dobrą bitwę I S E trzy, to subskrypcja.
<laughs> Dobrze, to y, umówmy się tak, zanim y, zlaguje i nie będzie nikogo słychać, to umówmy się tak, jak Kornel zrobi w tej bitwie ponad tysiąc damage'a, to zostawiacie koniecznie suba i lajka. Po prostu musicie to zrobić wtedy. Jeszcze w komentarzu napiszcie, kurde, Korek to dobry grajek. Tak zróbcie. Także liczę na ciebie, słuchaj, że zrobisz te tysiąc damage'a. To są, słuchaj, trzy strzały, dasz radę?
A jak?
No.
No kurde, ja bym sobie nie dał rady.
No, właśnie, ja w to wierzę. On robi tysiąc damage'a, ja trzy. Zrobię.
Mm.
Dobrze. Mhm.
Tak, tak.
Dobra, to dawaj następny czołg.
Dobrze, także robi, jak on zrobi tysiąc damage'a, no to robicie to, co mówię. Komentarz, like i sub. No. Także lecimy. To będzie bitwa o suby. A jak się mu nie uda zrobić tysiąc damage'a, to lajka i tak zostawiacie. A w komentarzu nie piszecie korek, dobry grajek, tylko kurde, nie wiem.
Szczerze nie wiem, czy to będzie dobra bitwa, wiesz dlaczego?
Ale mapę ci przynajmniej wylosowali dobrą.
To... Ale wiesz dlaczego? Bo to nie są studzianki.
Nie wiem. No, bo na studziankę.
Najlepsze bi... Najlepsze bitwy się...
No.
Przecież ja tam chyba rekord damage'a ma.
To nie wiem. Nie, ty masz rekord damage'a na Cichym Brzegu, grałeś ze mną, to pamiętam. Ja kiedyś miałem rekord.
A, bez kitu, cichy brzeg to był.
Słuchaj, tam nie wszyscy, ja kiedyś zrobiłem trzy tysiące sześćset tam ileś damage'a.
A zawsze, że jakie studzianki oczywiście to zawsze coś, że
Mhm. Tak. Ja kiedyś zrobiłem trzy tysiące sześćset damage'a, to był mój rekord i zrobiłem to na studziankach, więc studzianki, wiecie, najlepsze.
pięćset zrobiłem. O stary.
Znaczy już ten rekord pobiłem, o niedużo. Tam nie wiem, rzędu osiemdziesięciu ten. Znaczy wiecie, tutaj zrobiłem, na tym koncie mam rekord, no dalej trzy tysiące sześćset. Ale na takim jednym koncie miałem okazję zagrać i oczywiście, kurde, jak grałem nie na swoim koncie, czy no można powiedzieć, że moim, ale no, na innym, to oczywiście pobiłem swój rekord i zrobiłem cztery tysiące trzysta. cztery tysiące trzysta damage'a.
Tu, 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 tu.
Więc jak coś, to to jest mój ogólny rekord. Kolega bardzo widzę, przecież on zginie. Co ty tak ciśniesz? Ty, kolego! Przecież nie wiem, dlaczego on tak puszuje, ale ja go w tym bym wspomógł chętnie, żeby nikt nie zginął. Ło, ten już tam na wieży stoi.
Dalej, dalej, dalej.
No i dingamy się od zielonego do dolnej płyty.
Pięć.
Gdzie kolega? Kolega, no co ty to? Słuchaj. pięćdziesiąt trzy T P, nie chciałbyś oberwać od Kernarvona? Tylko dzisiaj jestem w stanie ci to zaoferować.
Halo? No gościu. Dobra, kolega wystrzelił. Teraz idziemy po damage'a. I cyk, sniper is. Wiadomo, is to jest y, snaj- najlepszy snajper w grze. Dlatego tak się właśnie nim gra. Kolega mnie strzelił, ale został za to ukarany na szczęście. O, i po raz kolejny. Dobrze, tak ma być. Nie ma strzelania takiego do mnie za darmo. Wszystko kosztuje, a ze strzelania do kurde sławnych to już kompletnie się płaci. Bo mamy Progetto. Chyba chce kolega umrzeć. Ja mu w tym pomogę. Takie wymiany. Gościu celuj tam. Dobrze, gościu, brawo. Przynajmniej się na coś przydajesz. No nie. Kurde, kolejne co chce zginąć, ale no nie no. Temu już nie pomogłem. No przepraszam cię, kolego, nie pomogłem ci w umarciu. Widać, że chce zginąć, ale mu nie pomogłem. Nie dałem rady, nie trafiłem. Kurde. Dobrze, kolega już nie celuje, to ja teraz sobie poceluję. Bo ja tu już z pół H P nie mam. Ten kolega mu fula, to niech on się pon... Wychyla, co ty zrobiłeś? Bokiem wyjechał. O, dobrze, pomogłem, zrekompensowałem się.
Mhm.
Zabiłem typka. Czy ja go jestem w stanie przebić? No jak w garnek trafię tylko.
U.
I właśnie to zrobiłem, przepanistwa. Dzięki mnie jest na hita.
Kurde.
Ale zapłaciłem za to życiem, kurde, bo Arta oczywiście. Arta mnie na takiej mapie męczy. Pomógłbym wam jeszcze z tym kolegą. O, ale nie zdołałem. To pomogę wam z tamtym! Nie cofaj! Człowieku! Bo tu lipa jest.
Zrobiłem tysiąc.
Mam dosyć mało H P, to może ja tutaj, nie wiem, poczekam na stabilniejszą sytuację. Bo... Bo nie wiem, ten kolega ma za... Chomikował sobie H P, to niech on gra. Tak zrobimy. Bo, bo ja to wiesz. Dostanę kombosa i już po mnie. W sumie to ja to już zmienię może pozycję, bo to jest zbyt ryzykowne. O, Korek napisał na czacie, bo stwierdził, że walić mikrofon, bo w sumie i tak nie słychać. Zrobiłem tysiąc, choć i tak słabo, więc widzicie? Nie wiem, czy na pewno zrobił, zaraz zobaczymy po bitwie. Ale on twierdzi, że zrobił, a jeżeli zrobił, to wiecie, co to znaczy. No, widzicie? On wywiązał się z obietnicy, wasza kolej. Czy zaraz to zweryfikujemy, że tak powiem, czy się wywiązał.
Hmm. No nie, no tego H P tak dużo nie mamy. Więc... No nie chcę jeszcze zginąć, bo jeszcze jest na czym damage'a porobić. Tamten kolega. Jeszcze jeden strzał i będę miał co tam? Tysio-, dwa tysiączki. W sumie. Więc ja tutaj chętnie bym jakoś tego strzała oddał. O, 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 o. Może w jakiś taki sposób to zrobię. Ojoj. Aj, no i prze... Kurka. Strzelili do mnie. To był ryzykowny strzał, ale nie trafiłem. Może jeszcze dziś się uda. Nie, no już się chyba mi nie uda zrobić tych dwóch tysiąców. Tak, dwóch tysięcy, wiem, nie poprawiać. O, spotnie go ktoś jeszcze. Ojoj, przecież jak on tak stoi, to nic mu nie zrobię. No, ja nie lubię bardzo te spiątki, one są za twarde, kurde, niezniszczalne. Hmm. No kurde, jakby tam celował, to może bym upolował artem, a tylko nie pomyślałem o tym jakoś, żeby tam celować po tym, jak już ta S pięć padła. A szkoda, bo może by mi się udało. Ech, no ale to nie zmienia faktu, że i tak całkiem nieźle wyszła ta bitwa. Kolejna bitwa lepsza niż yy, te, które do tej pory wam pokazywałem.
Mhm. W końcu ciebie słyszę, więc mogę pogadać.
No, po bitwie cię słyszę też. Tak, jakieś to są problemy. Ja to, ja to kiedyś może naprawię, jak mi się uda. Tak, także uwaga, chwila prawdy.
No, no to już
Czy Korek wywiązał się z obietnicy? Uwaga, trzy, dwa, jeden, pu! Tak jest! Widzicie, Korek zrobił tysiąc damage'a. Wywiązał się ze swojej części obietnicy. Teraz wasza kolej. Zostawcie lajka, suba i komentarz. Korek to dobry grajek. Tak, tak, zróbcie.
Tak więc dwie bitwy, więc żegnajcie.
Tak? Już dobra. Tak, także zaprezentowałem wam nawet dwie dobre bitwy. Więc... No, więc normalnie musicie zostawić suba za to, że w końcu dobry odcinek wyszedł. Lajka koniecznie. I nie, i napiszcie komentarz, Korek dobry grajek. I, i, i coś jeszcze możecie napisać, jak chcecie. No, także dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że chociaż trochę się spodobało. I do usłyszenia następnym razem, w sensie do następnego odcinka. Cześć!
Nara, nara, cześć.
No, no tak, cześć.